Obalić pewne stwierdzenie, które wyraża się w kilku prostych słowach. Nie grałem dawno, nie mam skilla. Ym, to bardzo mnie denerwuje niejednokrotnie, bo jest to takie sztuczne tłumaczenie yy, i fakt, na początek jedna rzecz, z którą się zgadzam, można nie mieć, yy, może komuś nie iść, o, może tak, może komuś nie iść po dłuższej przerwie. E, przez dłuższą przerwę rozumiemy powyżej tygodnia i tak dalej, kiedy się nie miało dosłownie myszki w rękach, klawiatury, ręki na klawiaturze i e, no kompletnie sterowanie może być lekko mniej obeznane niż e, to było na bieżąco, ale poza tym sterowaniem i może samymi aspektami farta, bo na pewno ktoś, kto dawno nie grał, kiedy wchodzi na, na swoją ulubioną grę, czy to jest Call of Duty, czy Battlefield, wchodzi z takim psychicznym założeniem, kurde, nie mam skilla, bo dawno nie grałem. I to jest pierwszy błąd, który moim zdaniem powoduje to, że właśnie tego skilla nie mamy, a raczej nie ma ta osoba, która sobie to wmawia, bo to jest tylko w zasadzie placebo. To jest yy, próbowanie tłumaczenia sobie tego niefarta właśnie tym brakiem skilla. A szczerze mówiąc, taka rzecz, którą już skilla ciężko jest yy, jakoś nazwać jednorako, jakoś tak skill to to i to, ciężko byłoby to. Jeżeli bym miał powiedzieć, co to jest skill, dla mnie byłoby to, byłoby to grupa zachowań i reakcji yy, oraz umiejętność budowania pewnego schematu gry. Yy, chociaż też co do tego schematu gry, nie tylko go budowania, ale umiejętność przystosowania się do trwającej gry według danego schematu właśnie tego trwającego i nie danie, nie dać się zaskoczyć, że tak powiem, czymś, co dzieje się na bieżąco i bycie, że tak powiem, w stanie odpowiedzieć ogniem na każdą sytuację. To najprościej można by powiedzieć skillem, czyli takie umiejętność po prostu dobrego zachowania się w każdej sytuacji, bo jeżeli ktoś ma skilla, niezależnie od tego, w co gra, na czym gra i tak dalej, yy, po prostu będzie, że tak powiem, wiedział, jak się zachować. Chociażby to, czy przykampić w pewnym momencie, jak dostanie flesza na twarz, czy iść dalej. Wydaje mi się, że po takim okresie, po jakim ja gram, na pewno już takie zachowania się ma i nie trzeba w zasadzie jakoś długo na, ni- na nimi pracować. Jeżeli ktoś, że tak powiem, dużo myśli w grze, samym myśleniem czasami, jeżeli ktoś nie ma takiego skilla, yy, że tak powiem, od sprzętu, że nie, nie zawsze dobrze mu się porusza, nie zawsze wygodnie mu jest trzymać myszkę w prawej ręce, czy jakoś tak, nie wiem, nie wiem nawet jak to określić, to samym myśleniem w grze można bardzo dużo zdziałać, bo jeżeli na przykład zajdziemy wroga od tyłu, patrzymy na radar, wiemy, gdzie go nie ma, a wiemy, gdzie jest, to już możemy zadziałać kompletnie inaczej. I co za tym idzie, skilla tak samo jak braci się kurde nie traci. Moim zdaniem przynajmniej. Oczywiście jeżeli ktoś z was myśli inaczej, sekcja komentarzy jest pod filmem, w której możecie dawać znać, ale moim zdaniem, bez względu czy... To, o, właśnie, rzecz, o której nie powiedziałem. To jest drugi gameplay, druga gra, jaką rozegrałem po mojej dziesięciodniowej przerwie, ponad dziesięciodniowej przerwie. I jeszcze Byłem podczas grania tej rundy byłem styrany jak koń po westernie, bo to było po, po tej dziesięcio... Znaczy no, nie mówmy znowu, że dziesięciodniowa droga jest ciężka, ale kiedy się siedzi w samochodzie przez cały czas, to można troszkę y, otępieć. I jeszcze kręgosłup mnie boli, ale fajnie strzyknęło teraz. Ym, ale yy, powiedzmy, że grałem to w stanie zmęczenia i można powiedzieć również, że jest to nie moje maksimum nawet po tej przerwie. Yy, co za tym idzie, powtarzam, skilla się kurde nie traci, można co najwyżej się odzwyczaić od, od myszki, od sterowania. No i dobra, to, to tyle gameplay, jak już mówiłem, pierwszy czy drugi, drugi yy, po mojej przerwie, jaki zagrałem na Black Opsie. E, Co więcej, gameplaye teraz chciałbym, żeby pojawiały się co drugi dzień, to już mówiłem jakiś czas temu. E, czyli w sierpniu, ten film widzicie drugiego sierpnia, ale, ale możliwe, że za niedługo to będzie czwarty, szósty i tak dalej. E, ponieważ e, przez początek wakacji strasznie dużo pracowałem nad filmami, przez co miałem, że tak powiem, mniej czasu na typowe wakacyjne opieprzanie się, a również chciałbym tego trochę doznać przed szkołą, rozumiecie, jestem też teraz przede mną, że tak powiem, e, określany najcięższym rokiem rok w szkole, bo druga liceum, czyli największe tyranie. A chociaż ja znowu będę się opieprzył, znając życie. Eee, tak więc chcę jeszcze troszkę, że tak powiem, wychillować w te wakacje, e, popierdzielać się, gameplaye dalej będą, e, dalej, no właśnie, możemy dalej sobie pograć razem, jeżeli nie wrzucę gameplaya, to jeżeli się pojawicie wszyscy em, na, na Steamie, zrobimy grupę, zagramy sobie a to w M W dwa, a to w M W trzy, może w Black Opsa, z Black, Black Opsa będzie ciężej zagrać, ale damy radę. Em, Na Xfire'ze też sobie pododawajcie mnie, na, na Fejsiku, jak polajkujecie, to też do mnie traficie. I coś jeszcze miałem znowu ważnego do powiedzenia, co mi w- umknęło. Em, A, myślę nad założeniem TeamSpeaka jakiegoś, żeby można było do mnie na bieżąco podejść i pogadać. Ale to tyle. E, Pamiętajcie, żeby ocenić, skomentować i dać znać coś w związku z tematem. See ya!